W Galerii PROwizorium w Łukowskim Ośrodku Kultury odbywa się wystawa obrazów Sławomira Celińskiego zatytułowana Krajobraz w malarstwie. Wystawę można będzie oglądać przez cały marzec w Galerii PROwizorium. Proszę mi powiedzieć, kiedy odkrył Pan w sobie talent malarski?
Talent malarski, mówiąc szczerze, to chyba odkryłem może niezbyt tak wcześnie. osiemdziesiąt, miałem dwadzieścia lat dokładnie, ale w ogóle miałem zacięcie do rysowania i to od dzieciństwa. To, co mnie otaczało, brałem ołówek, rysowałem na okładkach książek. Dziadek mój dużo posiadał książek, także bardzo się denerwował, ale to dzisiaj zostawało, zostały już takie archiwa dosłownie z tym. Także od dzieciństwa.
I która to jest już Pana wystawa w Galerii PROwizorium?
W Galerii PROwizorium, wcześniej może to inaczej się nazywało, ale już chyba trzecia z kolei. Tak się orientuję. Jeszcze kiedyś był jeszcze Młodzieżowy Dom Kultury w Łukowie, tak jakby odbicie tej galerii też wystawiałem. To w Łukowie chyba już trzecia wystawa z kolei.
Dzisiaj jest wystawa Krajobraz w malarstwie. Proszę powiedzieć coś, coś więcej o, o obrazach, o, o tej pasji.
Właśnie z malowaniem. Zacząłem dość niewinnie malować, bo kiedyś jakiś po prostu portret. Portret malowałem, ale naraz zawsze byłem zachwycony jesienią. I najbardziej takie namiętne miałem chwilę na jesieni. I także w moim malarstwie dużo się przewija pejzażu. Przede wszystkim pejzaż. I chyba już teraz już stwierdziłem, że pejzaż to jest jednak moja, moje odbicie, moja dusza, moje wszystko. No. Tematu oczywiście nie brakuje. Nie wyjeżdżam gdzieś w dalekie strony. Świat jest piękny dookoła.
A na co tak najbardziej zwraca Pan uwagę malując?
Yy, malując staram się, żeby te obrazy nie były zbyt zagmatwane, żeby nie było za dużo szczegółów, żeby nie było za dużo fabuły, że tak się wyrażę. Staram się, żeby były przejrzyste, chociaż to nie do końca mi się udaje, bo przy moim charakterze jestem bardzo taki impulsywny, to jednak te obrazy takie są lekko zabałaganione, ale dość kolorystyczne, bo lubię kolory.
A czy ma pan jakieś osiągnięcia?
E, tak, nawet na tej wystawie jest taki obraz e, z rzeczką, tam idzie, który dałem na wystawę, do, na konkurs do Wojewódzkiego Domu Kultury w Lublinie i zdobył pierwsze miejsce i to mnie cieszy. Tak poza tym to bardzo medialny nie jestem, bo dużo było konkursów, które bardziej unikam, ale po prostu ileś tam wystaw mam na swoim koncie i to mnie cieszy. W ogóle cieszy, że, że mogę malować.